Cześć Wam, tu Alex. Od dawna zarabiam w internecie i zdecydowałem, że w końcu jest czas zacząć się dzielić swoją informacją. A więc często mam pytanie takie, co to jest affiliate marketing, tak zwane programy partnerskie? Jak to działa, co to jest, jak można zacząć i tak dalej. A więc w tym filmiku odpowiem na te wszystkie pytania i jeszcze pokażę prawdziwy przykład. No dobra, cały pomysł o affiliate marketing jest naprawdę prosty. Bierzesz kogoś rzeczy, sprzedajesz za nich i dostajesz jakiś procent za to. Na przykład a wchodzisz do sklepu, jak to, Douglas, a ten kosmetyczny sklep. E, Wchodzisz, podchodzi do ciebie pani, mówi ci, że potrzebujesz ten krem, bo będziesz piękny i, i będziesz miał naj, najlepszą cerę na świecie. Dlaczego ona ci to sprzedaje tak bardzo? Dlaczego tak przeszkadza? Bo ona dostanie za to y, procent sprzedaży, co nie? Więc jest w jej lepszych interesach, żeby tobie sprzedać i żebyś był piękniejszy. Tylko że ty to będziesz robił online, a więc nie musisz się nawet widzieć z ludźmi na cztery oczy. A co jeszcze fajniejsze w tym wszystkim, to nie musisz mieć nawet swój produkt, nie musisz e, akceptować transakcje, nie musisz nic wysyłać, nie musisz robić większość takich denerwujących, stresujących, trudnych rzeczy, które są związane z zwykłym takim biznesie. Dlatego mi się oryginalnie to spodobało. To jest naprawdę proste i łatwe. Wystarczy się zapisać na program partnerski. To zajmuje parę minut i jest proste jak nie wiem co. Znajdziesz, że w ogóle dużo firm mają takich programów partnerskich. Największy z nich na pewno jest Amazon, ale w Polsce są też wiele różne opcje. Najczęściej znajdziesz link do takiego programu schowany gdzieś na dole strony. Jak już będziesz wiedział, gdzie szukać takiej linki, to się zdziwisz, jak dużo firm faktycznie mają takie programy. No dobra, powiedzmy, że chcesz zacząć zarabiać e, sprzedając rzeczy przez Amazon. Pierwszo zapisujesz się na ich program partnerski. To wchodzę na stronę, jadę w dół, przyciskam program partnerski i sobie tutaj stwarzam konto. Ok, mam już konto, to teraz wchodzę i szukam jakikolwiek produkt. Ok, teraz przyciskam tu, dostaję swój link i teraz ktokolwiek, gdziekolwiek na internecie wkliknie na ten specjalny link, wejdzie na Amazon, cokolwiek by nie kupił później na Amazon, to ja zarobię jakiś procent z tego. No dobra, powiedzmy teraz ktoś przyciska mój link, Kupuje coś na Amazon, a ja dostaję z tego procent. I nie musi nawet kupić to, co promowałem. Może kupić cokolwiek. Powiedzmy, że mam ogromną fanpage na Facebook Harry Pottera i chcę zarobić trochę kasy, promować książki Harry Pottera e, na tej stronie. No to loguję się na mój Amazon program, szukam książki Harry Pottera, biorę mój link, a potem udostępniam ten link do wszystkich moich followerów. Mogę coś na przykład powiedzieć: oho, wszyscy się doczekaliśmy, w końcu nowa książka wyszła, coś takiego. I co jest najfajniejsze, to nie muszą nawet kupić tą książkę. Cokolwiek by nie kupili, jak już przycisną na ten link, ja dostanę za to kasę. Nawet jak nie kupił tego Harry Pottera, a zobaczył tam po boku, że jest jakiś nowy, fajny telewizor za osiem tysięcy złotych i wiesz co, chce mi się kupić. Kupuję ten telewizor, dostaję procent. Czasami ludzie wchodzą przez jakiś link na książkę czy coś innego takiego, a wychodzą z Amazon i kupują cały nowy sprzęt do kamery albo cały nowy sprzęt jakiś audio. Jaki procent dostajesz od sprzedaży zależy od programu partnerskiego. Na przykład na Amazon możesz od czterech do dziesięciu procent zarobić za każdą sprzedaż. I w tym przypadku to zależy od ilu sprzedajesz miesięcznie i też jakie produkty są sprzedane. E, więc za niektóre produkty dostaniesz większy procent niż za inne. Potem na koniec miesiącu Amazon po prostu przeleje wszystko, co zarobiłeś w tym miesiącu, na twoje konto. Też możesz być płacony w kredytach na Amazon. Oczywiście trudna rzecz w tym wszystkim jest rozpracowaniu, jak dokładnie zrobić, żeby dużo ludzi wchodzili na twój link. Nie każdy ma ogromny fanpage albo ogromną stronę, gdzie mogą promować to. A, ale tak naprawdę to nie jest ani potrzebne, ani nie jest najłatwiejszym sposobem. Nie martw się. Dokładnie w tym jestem bardzo dobry i zaraz Ci pokażę, jak to się robi. Są naprawdę w pip różnych sposobów, żeby promować swoje linki. Ale jak dla mnie, przez ostatnie parę lat robienia tego, najłatwiejszy sposób to jest budowanie prostych stron, a takie niszowe strony, które po prostu są o jednym temacie i też prawie nikt inny nie ma strony o tym temacie. Tym sposobem jest cholernie łatwo mi zrobić, żeby moje strony były pozycjonowane na górnych wynikach na Google. A więc masy ludzie codziennie wchodzą, szukają ten temat, widzą moją stronę, wchodzą na tą stronę, czytają moje rzeczy, klikają na mój link, wchodzą, kupują, ja dostaję procent.
Okej, czas na przykład. To jest mojego znajomego strona, która jest o mentalism. To jest trik magiczny, gdzie człowiek udaje, że czyta twoje myśli. Dlaczego to jest super temat? Po pierwsze, ludzie wyszukiwają mentalism. Po drugie, ludzie kupują produkty związane z mentalism. A trzecie, to mało jest stron, które się zajmują tym tematem. Ta strona ma tylko sześć postów, każda z której się skupuje nad innym e, słowem kluczowym, które są wyszukiwane na Google. Na przykład e, mentalism książki, mentalism tricks, e, mentalism jak to się robi. I po tylko trochę promowania i to, że jest mało konkurencji na te słowa, on siedzi na górnych wynikach na Google. Na przykład na dzisiejszy dzień, jak wyszukiwasz mentalism, to jest na drugim miejscu. A jak szukasz mentalism książki, to siedzi na pierwszym miejscu. I jest jeszcze pozycjonowane na dużo różnych słów, które są związane z mentalism. Nawet się nie starał, ale po prostu przez to, że to jest mała konkurencja i że dobrze jest zrobione, jest na pierwszym miejscu, na, na naprawdę dużo innych słów. Przez te rankingi codziennie przez cały rok ponad tysiąc osób wchodzą na tę stronę i masa z nich klikają na jego link i zarabiają mu kasę. To nie jest jeden z tych stron, z których zarabia tysiące, bo on i ja nie rozmawiamy o takich stronach i słowach publicznie, ale paręset tam zarabia miesięcznie. Ja mam kupę takich stron zrobione dokładnie tak samo w różnych kontach na internecie, gdzie też zarabiają dla mnie kasę. Powinienem powiedzieć, proszę nie kopiujcie jego pomysły. To nie jest w waszych najlepszych interesach, żeby kopiować coś, które teraz jest publicznie dane. Wiadomo, że, że to się oddaje z siebie, żeby dać jakiś dobry przykład. A ja nie mam na tyle odwagi, żeby rozdzielać swoje e, słowa, bo wiem po prostu, co się dzieje. Mówisz i nagle jest bardzo dużo konkurencji i mniej się zarabia, co nie? No ale czasami trzeba coś z siebie dać. A więc szukajcie swoje. Wiemy, że pokazywanie takich e, szczegółowych przykładów to jest najlepszy sposób, żeby uczyć. Te wszystkie rzeczy są proste. Można tłumaczyć w proste słowa. W trakcie buduję darmowy kurs, naprawdę sto procent darmowy, ale jeszcze nie jest skończony. A więc jeżeli jesteś zainteresowany, proszę zostawić mi twój e-mail, może w komentarzach, może po prostu wyślij mi jakiś e, message. Wyślij mi, dodam cię do listy i jak będzie skończony, jak najbardziej będziesz o tym wiedział. Trzymajcie się, do widzenia w następnym filmiku. I'm out.